Natalka, dlaczego zdecydowałaś się być z nami i razem z nami promować różne kampanie naszego stowarzyszenia?
Myślę, że przede wszystkim dlatego, że czuję się Wam potrzebna. Dobrze się z tym czuję, że mogę pomóc. I no, przede wszystkim nie jest mi obcy los dzieci, które mają trudniej w życiu niż moje własne. Teraz ja. Pytanie jest takie, czy ja się Wam rzeczywiście do czegoś przydałam? No.
Dzięki temu, że z nami jesteś, jest nam o wiele łatwiej dotrzeć do większego grona osób, opowiedzieć o tym, co robimy, jak ta praca wygląda, dlaczego ona jest tak ważna. Także na pewno jest to nie do przecenienia. A jakie z naszych akcji, kampanii, które razem prowadziliśmy, najbardziej Ci się podobały?
To są te, w których mogłam uczestniczyć razem z dziećmi. Kiedy mogłam dzieci poznać, spojrzeć im w oczy, przekonać się, jak ważną funkcję pełni dla nich stowarzyszenie i to zgromadzenie w wioskach, mieszkanie w domach. Właśnie w takim domu byłam. No ale właśnie pytanie, jakie efekty, proszę mi Olu powiedz, jakie efekty naszej współpracy? Konkrety.
No więc nasza współpraca zaczęła się ponad rok temu, akurat właśnie podczas kampanii jednoprocentowej. I myślę też, że w dużym stopniu dzięki nagłośnieniu samej kampanii udało nam się w tamtym roku zebrać prawie 4 miliony złotych, które przekazujemy na opiekę nad dzieciakami w stowarzyszeniu. Ale też mamy takie plany, że chcielibyśmy, żeby tych dzieci pod naszą opieką było coraz więcej. Czy nie za bardzo ingerujemy w Twój kalendarz?
Jesteście wspaniali pod tym względem, ponieważ możemy wszystkie rzeczy zaplanować z dość dużym wyprzedzeniem, więc nie ma problemu. W razie czego zawsze jestem elastyczna, jak dobrze wiesz, żeby i tak samo wy, żeby coś przesunąć i dograć. Kalendarz mamy zaplanowany kolejnymi akcjami. Już we wrześniu teraz rusza kolejna w związku z pójściem dzieci do szkoły, ponieważ deficyt edukacyjny również dla dzieci w wioskach jest bardzo, bardzo duży. Mam nadzieję, że się uda i tym razem być na plus.